Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, dzisiaj otrzymałem taki oto prostownik od jednego z widzów, który po teście prostownika ABSAAR 8 na kanale Mr. Akumulator postanowił, że zakupi sobie też taki prostownik, jednak postanowił wybrać wersję troszkę mocniejszą o nazwie handlowej 11, czyli mamy tutaj do czynienia rzekomo z prostownikiem o wydajności prądowej 11 amperów. No, postanowił, że zaraz po zakupie przyśle go do mnie, żebym go przetestował. A więc dzisiaj zapraszam Was serdecznie na test tego oto prostownika ABSAAR 11. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, żeby nie zagadywać tutaj, rzuciłem sobie od razu na instrukcję obsługi. Instrukcja w języku polskim jest dodrukowana, dołączona. Niestety nie ma tu żadnych informacji technicznych, które mnie najbardziej interesują, a więc instrukcji podziękujemy. Natomiast słuchajcie, co można powiedzieć na temat tego prostownika. No, na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę całkiem ciekawie. Porządna metalowa obudowa. No, waga tego prostownika też tutaj wydaje się być taka no, znacząca. Pooglądałem sobie go z każdej strony i słuchajcie, udało mi się znaleźć takie oto informacje. Czyli to, czego nie doszukałem się w instrukcji. Najważniejsze dla mnie jest prąd po stronie wtórnej tego transformatora, czyli tego prostownika, jest na poziomie 7,4 A. No te 11 amperów to tutaj chyba jakieś efektywne. Podejrzewam, że podobnie jak to ma w przypadku wielu konstrukcji, jest to gdzieś jakiś prąd szczytowy. Natomiast producent mówi tutaj, że wydajność prądowa tego prostownika jest na poziomie 7,4 A. No i słuchajcie, na pierwszy rzut oka, patrząc na krokodylki, jeżeli mamy tu do czynienia z prostownikiem o wydajności prądowej 7 A, to te kable wydają się w miarę sensowne. Krokodylki porządną mają tutaj sprężynę, także fajnie, porządnie to trzyma. Słuchajcie, duży czytelny amperomierz. Zobaczymy, jak tam będą wyglądać jego wskazania. Mamy tutaj zabezpieczenie w postaci bezpiecznika 20-amperowego po stronie wtórnej. Po stronie pierwotnej tutaj nie widzę nic. No i co? Podłączymy sobie ten prostownik do mojego elektronicznego obciążenia i spróbujemy sobie na szybko wyznaczyć charakterystykę napięciowo-prądową tego prostownika, czyli zobaczymy, czy faktycznie te 7,5 ampera tutaj będzie do uzyskania.
No i tak, prostownik mamy dołączony do elektronicznego obciążenia. Będę tutaj działał w funkcji stałego napięcia, a więc napięciowo będę tutaj obciążał ten prostownik. Słuchajcie, w spoczynku mamy tutaj gdzieś w okolicy 17 V. Zobaczymy, co będzie przy napięciu około 16,2, bo to napięcie zawsze wszystkich tutaj interesuje. No i co tu mamy? Przy tym napięciu mamy w okolicy 0,8 ampera. Dołączyłem sobie tutaj jeszcze miernik, żeby mi zmierzył napięcie sieciowe. Zobaczcie, to napięcie sieciowe u mnie w tej chwili jest dosyć znaczące. Mam tu w okolicy 240 V. No nic, no lecimy dalej, będziemy go obciążać. Zobaczymy w okolicy 16 V. Nadal mamy taki 0,9 ampera. Tu gdzieś się pojawia, no powiem Wam szczerze, że wygląda bardzo miękko, wygląda ta charakterystyka, a nawet bardzo miękko. W okolicy 15 V mamy gdzieś tu coś koło 2 amperów. Dobra, zobaczymy faktycznie tą wydajność prądową. Słuchajcie, ja tak zawsze sobie mierzę gdzieś 12,5. No i faktycznie wygląda to tak, że można tutaj liczyć gdzieś na 7,5 ampera prądu, bo jeżeli podłączymy mocno rozładowany akumulator, który ma napięcie spoczynkowe gdzieś tam w okolicy, słuchajcie, 12 czy nawet poniżej 12 V, to po podłączeniu takiego prostownika no, pojawia się tu gdzieś w okolicy 12,4, 12,3, oczywiście w zależności od akumulatora, od prostownika, ale tak to mniej więcej wygląda. Jak tam wyglądają wskazania tego prostownika? No słuchajcie, mamy tu mniej więcej poprawne wskazania. Mamy tu w okolicy 8 amperów, coś koło tego, nawet chyba kapkę mniej wskazuje ten amperomierz. No tylko powiem Wam szczerze, że trochę mnie tu zastanawia to napięcie, a raczej ten prąd podczas fazy wysycania, bo tu mamy dość, no bardzo mięciutki jest ten transformator, bardzo Małym prądem będzie tutaj przeprowadzona ta faza wysycania. Czy to się przełoży na efektywność tego ładowania? No to się okaże. Tak jak mówię, no dość wysokie napięcie sieciowe i przy 16 V mamy gdzieś w okolicy 1,2 ampera. No, a spoczynkowy, tak jak mówiłem, w okolicy 17,8, czyli naprawdę bardzo miękki jest ten transformator. No słuchajcie, nie ma co dłużej tutaj dywagować, tylko przygotować jakiś akumulator i niech sobie tutaj ten prostownik radzi. No i tak, moi drodzy, przygotowałem tutaj zawodnika do naładowania tym prostownikiem. Słuchajcie, wybrałem akumulator o pojemności 74 Ah, no bo mamy tutaj do czynienia z prostownikiem o wydajności prądowej 7,4 A, więc myślę, że ten akumulator będzie idealny do tego celu, ale co Wam chciałem powiedzieć? Słuchajcie, no prostownik pomimo tego, że będzie ładował nowy akumulator, no bo niestety nie mam używki o takiej pojemności, to słuchajcie, będzie miał tutaj naprawdę dużo do zrobienia. A dlaczego? Już Wam pokażę. Zobaczcie sobie, jak wygląda gęstość elektrolitu w tym akumulatorze. <laughs> No mamy tu, nie wiem, powiem Wam szczerze, ile tu mamy. Mamy tu bardzo niską gęstość elektrolitu, co też potwierdza, zobaczcie, to napięcie tego akumulatora. A więc no, początek może być dość ciekawy. No co, tutaj rejestracja sobie leci. Mnie interesuje oczywiście ten prąd ładowania. Załączymy sobie ten prostownik do sieci. No i zobaczcie, mamy tutaj na początku nawet więcej niż 7,4 ampera. To napięcie oczywiście tutaj nam będzie dość szybko rosło. No i niech sobie działa tutaj klient. No i zobaczymy. Słuchajcie, ja myślę tak, rozsądne w moim odczuciu, takie rozsądne ładowanie, no to słuchajcie, jest to prostownik dostosowany do pojemności tego akumulatora, więc wydaje mi się, że w ciągu 16 godzin powinien się tutaj wyrobić i byłby to taki czas w moim odczuciu akceptowalny, taki czas, no szczerze mówiąc, całkiem przyzwoity. Ja oczywiście pozostawię dłużej ten prostownik podłączony. Myślę, że taka górna granica to będzie 24 godziny. No i zobaczymy sobie. Ja tu podejdę po 24 godzinach. No i zmierzymy sobie tu po 12 godzinach tą gęstość elektrolitu i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No i zobaczcie, właśnie tego się obawiałem, powiem szczerze. Mija właśnie 20 godzina ładowania. Ja wiem, że mówiłem, że będę ładował go 24 godziny. Ja będę to ładowanie kontynuował. No niestety mam pilny wyjazd na dosyć długo. No i powiem szczerze, ale pomijając to, słuchajcie, co tu się dzieje? Tu tak naprawdę na chwilę obecną już niewiele się dzieje. Po 20 godzinach ładowania zobaczcie, jak ta gęstość elektrolitu wygląda na chwilę obecną. No, mamy tutaj jakieś 1,21 po 20 godzinach ładowania. No cóż, wynika to właśnie z tego, co mówiłem na początku, że ta charakterystyka ładowania jest dość miękka. Ten transformator jest dość miękki. Wtedy miałem tutaj napięcie sieciowe w okolicy 240 V. W tej chwili mam tutaj, sprawdzałem przed chwilą, 230, co też przekłada się właśnie na prąd ładowania, który na chwilę obecną, słuchajcie, spadł poniżej 1 ampera.
No cóż, ja kończę to ładowanie na chwilę obecną, ale myślę, że po powrocie no, będę kontynuował i zobaczymy, po jakim czasie ten akumulator tu osiągnie tą gęstość elektrolitu, jaką powinien osiągnąć. Czas na kontynuowanie testu tego prostownika. Słuchajcie, no 2 dni mnie nie było, a więc zobaczmy sobie, co tu się zmieniło od ostatniego czasu. Pamiętacie, tam było 1,21. Co mamy po tych 2 dniach? Zapewne coś nam wzrosło. No, mamy tu jakieś 1,23, słuchajcie. No i co, niewiele czasu zostało już prostownikowi. Zobaczymy. No nie podejrzewam, że w ciągu tych 4 godzin się tu nasz koleżka wyrobi. Ale zobaczymy. Słuchajcie, zmierzę tutaj gęstość po 24 godzinach. Jeżeli tej gęstości odpowiedniej nie będzie, co tak jak mówię, nie podejrzewam, no to będę tak długo ładował tym prostownikiem, aż w końcu tą gęstość uzyskamy. No zobaczymy, ile czasu mu to zajmie. No i minęło właśnie 36 godzin od rozpoczęcia ładowania. Zobaczcie, co się tu udało w końcu uzyskać. No, mamy 1,28, a więc po 36 godzinach ten prostownik w końcu naładował ten akumulator. Dobra, przejdziemy teraz do krótkiego podsumowania i ja co nieco powiem więcej jeszcze. Moi drodzy, podsumowując tutaj test tego prostownika, co by tu na jego temat powiedzieć? No tak jak się niestety spodziewałem po teście, po wyznaczeniu tej charakterystyki napięciowo-prądowej, no niestety ten transformator jest w moim odczuciu oczywiście zbyt miękki do takich akumulatorów o pojemności 74 Ah, gdyż w tej fazie wysycania to, no jak mogliście zauważyć, to No ten prąd ładowania był już tam znikomy, no gdzieś to maksymalne napięcie, które tam ten prostownik osiągnął na tym akumulatorze, no to było gdzieś w okolicy 15,8 V, dlatego że prąd ładowania był zbyt mały. No i niestety pewnie będziecie zawiedzieni, ale no nie pokażę tego prostownika w środku, gdyż no, po konsultacji z właścicielem, po przekazaniu mu informacji, jaka jest moja opinia na temat tego prostownika, jakie tutaj uzyskał te wyniki, doszedł do wniosku, że zwróci ten prostownik do sprzedawcy, a więc żeby się tutaj nie narażać na jakieś komplikacje przy zwrocie, nie będziemy go otwierać. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, jak tutaj zaglądałem do środka, to też tutaj mamy do czynienia z kostką KBPC, a więc jest to klasyczna kostka, mostek prostowniczy umieszczony na kawałku jakiejś blachy aluminiowej, a więc nie jest do obudowy przykręcony. No i co? Słuchajcie, jeszcze chciałbym się tutaj odnieść do testu Roberta na kanale Mr. Akumulator. Tam on testował wersję 8-amperową, żeby nie było wątpliwości. Zwróćcie uwagę na ten film od Roberta, tam ten prostownik osiągnął napięcie 16,2 bodajże, a więc ta charakterystyka tego prostownika, tego transformatora jest z grubsza inna w wersji 8-amperowej i inna jest w wersji 11-amperowej. Sam w sobie prostownik może nie jest zły, tak? No, na pewno nie jest to demon szybkości. W efekcie końcowym no, zrobił tą gęstość elektrolitu, aczkolwiek zrobić gęstość elektrolitu to jest złe powiedzenie. Odbudował tą gęstość elektrolitu tego akumulatora, natomiast w moim odczuciu ten czas jest nieakceptowalny. 36 godzin to jest zdecydowanie za dużo na prostownik o wydajności 7,4 ampera. Co można zostawić jedynie producentowi, że nie ma tutaj żadnych obietnic. Ten prostownik przy tym obciążeniu, wprawdzie to obciążenie dość szybko spadło, ale nie nastąpiło tu żadne wyłączenie. Ja sprawdzałem tutaj, on się nie przegrzewał jakoś specjalnie, także no, tu trzeba jedynie zostawić, że faktycznie ta wydajność prądowa się potwierdza. Oczywiście to, co piszę tutaj, to umówmy się, że jest to nazwa handlowa 11 amperów, gdzieś tam jakiejś efektywności, niech to się nazywa jak chce. Także tak jak mówię, jak ktoś chce mieć urządzenie, które w bardzo spokojny, bardzo powolny sposób będzie ładować ten akumulator, to w zupełności ten prostownik się nada. Nawet powiedziałbym, że mniejsze pojemności bez najmniejszego problemu można tutaj akumulatory o mniejszych pojemności podłączać. Ta charakterystyka jest na tyle miękka, że ten końcowa faza wysycania jest bardzo, ale to bardzo delikatna. Natomiast jeżeli ktoś chce urządzenie, które w dość efektywny sposób, czy w normalny, Umówmy się, 16 godzin to naprawdę nie jest jakaś wygórowana wartość, tak? Jeżeli ktoś chce coś szybszego, no to ten prostownik na pewno się do tego nie nada. Słuchajcie, ja Wam jak zwykle dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.